Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. No, ja tutaj chciałem, tak jak Ania z Kataru, która ma zawsze piękną pogodę i trzydzieści pięć trzydzieści osiem stopni Celsjusza, również chciałem ten film dzisiaj zrealizować na podwórku, na moim podwórku tutaj, gdzie mieszkam, no ale niestety bez kufajki, sefetra, no to się nie obejdzie, więc Aniu, ja Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. No a u mnie jeszcze na oczku wodnym, jak widać, lód, temperatura plus cztery stopnie, no i nie da rady tak elegancko siedzieć, tak jak u Ciebie. No zazdroszczę, ja najwyżej mogę nabawić się tutaj kataru. No ale dzisiejszy taki jest odcinek, znowu oczywiście mm, czytam komentarze, jest mnóstwo tych komentarzy, no zawsze to się tak śmieję, że najbardziej mi się podobają takie komentarze, że dziękuję Ci, że dziękujesz mi, ja Tobie też dziękuję, że Ty mi dziękujesz, a ja tamtemu też bardzo dziękuję, że on mi dziękuje i tak sobie dziękujemy wszyscy nawzajem. Naprawdę jest to bardzo miłe i zawsze mnie to naprawdę na duchu podnosi. Także dziękuję, że jesteście i dziękuję Wam, że dziękuję, że dziękuję Wam, dziękuję, że jesteście razem ze mną i ja jestem razem z Wami, też Wam bardzo za to dziękuję. No ale znowu sobie tak miałem trochę czasu późnym wieczorem, bo jak wiecie, dosyć późno chodzę, tak minimum pierwsza w nocy. No i postanowiłem, oczywiście proszę się nie urazić, chciałem parę osób też wymienić tutaj, bo nie wszystkie będę tutaj wymieniał, ale bardzo są piękne komentarze na moim kanale. No jak czytam, to poezja. Normalnie jestem zafascynowany, te komentarze pokazuję innym osobom. Również mój syn od tych osób otrzymuje te komentarze. No to są naprawdę, no nie wiem, co mam powiedzieć, to, to, to ja tak nie potrafię tak komentować. Ja najwyżej mogę powiedzieć, że napisać dziękuję, że dziękuję, albo że dziękuję. No ale do takich właśnie komentarzy wspaniałych, które są na naszych kanałach, czyli mówię o mnie i o moim synu, no to muszę wymienić tutaj Jolę K. No komentarze, naprawdę szacunek. Następną osobą, która jest również tutaj na mojej liście, bo oczywiście karteczkę mam, bo mam sklerozę, no to jest Nella Nella.
No i dalej nie wiem, jak masz na imię, jest Nella Nella, piękne komentarze, a ja dalej nie wiem, jak masz na imię, albo to moja skleroza, albo może, albo może już zapomniałem, albo mi nie napisałaś, trudno mi powiedzieć. Następnie Ewa K., również kobieta z bardzo dobrym sercem, która dba o swojego króliczka, zajączka, przepraszam, i o inne ptaszki. Naprawdę kobieta z wielkim złotym sercem. Na, polecam jej kanał. W przyszłości zrobię taki linki, będę pod danymi kanałami umieszczał, żeby dane osoby wiedziały, jaki to jest kanał i o czym mówię. Następnie Jola Art, czyli kobieta z duszą artysty, manualnie, pięknie wykonuje wszelkiego rodzaju prace, no garnuszki różnego, no, no, ja jestem zauroczony takimi zdolnościami manualnymi, artystycznymi. Mój syn również jest zauroczonymi, zauroczony jest pracami tej pani, znaczy Joli. Następnie jest Ela Ciejka. Również pisze piękne komentarze. No co ja mogę więcej powiedzieć? No moje panie, naprawdę szacunek dla was. Ania Bogucka. To już jest poezja, czyli pisane wiersze, tak jak Jola K. No ja nie potrafię tak pisać. Trzeba cały naprawdę film obejrzeć, Aniu, żeby napisać taki komentarz i, i, i no co ja mogę powiedzieć, to, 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 to powinni w szkole uczyć takich wierszy, jak ty to piszesz. Następnie jest Paulianna. Paulina, przepraszam, teraz jest Paulina, albo Marzenka, z tego co wiem. No, nadmienię, że ze szpitala z Warszawy. Również piękne, długie komentarze. Naprawdę, no, dziękuję wam, panie, że jesteście ze mną. Jest mnóstwo pań, które piszą komentarze. Ja trochę tak, no nie potrafię pisać komentarzy, bo jakiś taki chyba ubogi jestem w tym pisaniu. Jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam również wszystkie inne osoby. W przyszłości będę umieszczał linki pod danymi wymienianymi osobami. Również pozdrawiam wszystkich moich przyjaciół, kolegów, moich znajomych panów, z którymi również mam kontakt telefoniczny. Także Was wszystkich pozdrawiam. No oczywiście też będzie koncert życzeń, ży, życzeń za jakiś czas dla panów.
Z podziękowaniami. No akcja Broda przede wszystkim widać, że jest. Broda jest zapuszczana. Było nas do boju pięciu, zostało nas czterech. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Chyba że najwyżej nas pogonią z tymi brodami, bo z-, za młodu broda była zawsze czarna, teraz jest siwa. Włos jeden w lewo, drugi rośnie w prawo. E, e, zaczyna się wyglądać jak, no, jak ten spod mostu. No, na ulicy na ciebie patrzą i myślą, że może ch-, będziesz zaraz coś potrzebował, że o coś poprosisz. No taka broda, no faktycznie człowieka bardzo postarza, no i robi takie już w tym wieku wrażenie niewłaściwe. Także zobaczymy, jak się ta akcja broda skończy. No oczywiście jeszcze raz mówię, że już jesteśmy po dwudziestego marca, pogoda sympatyczna, jak to u mnie zawsze bywa. Jeszcze mogę łyżwy wystawić i tam na tym lodzie pośmigać. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i do następnego pitu pitu. Karteczkę chowam, bo nie wolno śmiecić na ogrodzie. Śmieci wyrzucamy tam, gdzie papier. Ekologia. <laughs> Trzymajcie się, cześć.